Co mechanicy mówią?
No, może otworzymy maskę, to ja pokażę, co my żeśmy tam zrobili. Od najprostszych rzeczy, czyli wymiana świec, wymiana cewek zapłonowych, bo pierwszy pan powiedział, że wypadanie zapłonu jest.
Tak.
Akumulator, wyciągnięty katalizator, roz, rozcięty, spra- sprawdzony.
Czy, czy jest drożny, czy tak?
Tak, tak.
Mhm, dobra.
Wymieniona sonda lambda, wy, wy, wymieniony ten, ten czujnik, nawet sprawdzali alternator.
Dobrze, rozumiem, że e, samochód jest potrzebny, e, no ale tutaj usterka nie jest taka oczywista, tak. Więc ja go chwilkę podtrzymam, bo muszę sobie to wszystko posprawdzać. Na szczęście ten problem występuje na wciąż, czyli cały czas mamy problem z przyspieszaniem, e, więc będzie mi nieco łatwiej.
Tak.
Ja go dzisiaj zabieram i oddam go, obiecuję, w stanie jeżdżącym z odpowiednią mocą.
Wow. Wow! <laughs> No po prostu wow.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Daj karteczkę, bo mi się przyda.
Proszę bardzo. Okej.
A to jest lista życzeń Roberta. Będzie im potrzebna.